Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jest Maxim i dzisiaj jest ze mną Superman. Możesz się przywitać.
Siemka, siemka.
No i sobie zagramy dzisiaj w gierkę Wild Worms. No i jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Okej. Ja sobie tutaj chwilę wcześniej potestowałem tą grę i gra jest nawet całkiem fajna.
No, i ja już troszeczkę, nie tak dużo w nią grałem i mam piątą rangę, a jak chcecie zobaczyć, gdzie jest ranga, to na górze, przy kasie.
No i tutaj można sobie zjadać swoich znajomych, którzy sobie tutaj chodzą po ulicy, tutaj gdzieś.
<laughs> Nie tylko znajomych, domy, wszystko.
No tak.
I można latać trochę jakby,
To jest takie Agario, tylko że w Robloxie.
no, może tak troszeczkę latać można powiedzieć to lataniem, nie?
No tak. Niszczę wszystkie domy.
Dobra, ja czołgi zjadam, które mogą strzelać. No co za gościu goni mnie.
No. Ja nie wiem, czy
Chatkę Baba Jaga. No co za... <laughs> Uciekam stąd.
w ogóle to zacina tutaj to.
A mi nie. Mi nic nie zacina.
Aha. Okej, mamy już...
Ja ani jednego laga tu nie mam.
A. Zjadam moich znajomych wszystkich. O. W ogóle mam już trzecią rangę. Nice.
Ja chciałbym Simona spotkać, mojego znajomego. Wiecie, kto to Simon?
No.
To jest youtuber. Mam go znajomy.
Tak. A
Jak nie wiecie, to nie wiem, jak wam pokażę.
ja mam rozstaw znajomych.
A wy sobie takie, what? Oni mają tych znajomych? Nie no. Jak się nie dziwicie, to...
O, witaj Superman. Zjadłem cię przed chwilą.
Nie.
Ale ciebie...
A wiem. <laughs> O co ci chodzi.
No.
No, może nawet te osoby, które są w grze zjadać jakby, bo one się też odradzają na tej mapie.
Tak. O, widzę cię.
One tak fajnie uciekają. Tak łapy w górę i uciekają.
Ja cię widzę, ja za tobą idę.
A no. Nie! <laughs> Uciekam, żebyś nie... Ja już mam rangę szóstą. Czołg zjadłem teraz.
Ja...
Co za czołgi.
Chodź tutaj, typie. Muszę cię zjeść.
Stawają i strzelają, nie?
Jak się tutaj w ogóle zjada innych?
Nie wiem właśnie, jakoś podchodzi się chyba do nich, ale jeszcze tego nie testowałem. Ja nie chcę, wiesz, to zginąć.
A.
Chcę być najdłuższym robakiem w tej grze. To Maxim powinien powiedzieć.
Ty masz trzecie miejsce.
No nie! Przegrałem. Zabili mnie.
Ja sobie czołgi niszczę.
Why? Why? Są te skiny też.
No.
Dobra, ja się zespawniam. Dobra, spróbuję nie zginąć. Z dala od ludzi.
Ja tutaj niszczę wszystko, co tutaj jest.
Pamiętajcie, Pamiętajcie, widzowie, z dala od ludzi.
2 metry odstępu.
Żeby być największym robakiem trzeba by... Chyba że jesteś dużym już robakiem, to małych może macie szansę zjeść. Tylko że ja niestety nie wiem jak.
Ej, ja za chwilę chyba zginę. Czy coś.
O, mam pomysł. Że jak wiecie jak... No co za ludzie. Że jak wiecie jak to napiszcie w komentarzu, proszę.
Mam już drugie miejsce. Nice.
Jakie się gdzieś zespełniły? Na środku czy gdzieś?
Przepraszam bardzo.
Siódma ranga.
Przepraszam bardzo, co mnie teraz zabiło?
Nie wiem. A byłeś przy ludziach?
Nie wiem, ja nie widziałem nikogo.
No to może to był czołg. Albo po prostu człowiek jakiś znikąd pojawił.
A. W ogóle to jest ktoś, kto też ma nick Superman. I ma czwarte miejsce teraz.
Serio?
O, teraz ma trzecie.
Nie, czwarty ma jakiś gościu. Ja mam ósme miejsce. Nie, ja mam ósme.
Teraz ma trzy. A jakiś typ, co ma nick Superman, ma teraz drugie miejsce.
Faktycznie! Co za ten klon mój.
No.
On myśli, że ten. <laughs> Nie no, ktoś się po prostu tak nazwał. Ja jestem lepszym Supermanem od ciebie, gościu. Zobaczysz to.
Ja niszczę czołgi.
Udowodnię ci to. Ja też. Że jestem lepszym Supermanem od ciebie, gościu.
XD.
<laughs> O, ja 1000 coinów mam. Dostałem odznakę.
Ej, czy za niszczenie czołgów się dostaje HP? Ej, bo mi się teraz HP w ogóle odnawia. O lol.
Ale nie, bo te czołgi też mogą strzelać w was.
O. A mi się HP odnawia.
I pewnie to był czołg. O, siema, Maksim! O, ty!
Co, prawie cię zabiłem?
Tak, ale ty kulek nie zbierasz, bo zawsze jak chcesz niszczyć, to musisz te kulki zbierać. Bo tak jakby nie dostajesz...
Ani season. O, ja jestem na czwartym miejscu!
Nice. A faktycznie, no i są kulki z tego.
Ale no i to trzeba je zbierać, a nie po prostu niszczyć i pójść sobie. Bo jak je zbierasz, to jakby to ci zalicza, a jak nie zbierasz, to nie zalicza ci jakby tego.
Ej, tutaj za niszczenie ja odzyskuję HP. O lol.
Serio?
No.
To powinno się właśnie tracić, bo takie wybuchy tu są, że... Co? Znowu top of the league. Ja jestem pierwszy! I dostałem odznakę! To za to, że jestem pierwszy, nie?
Nice. A ja zginąłem.
Patrz! Widzisz to? Jeszcze nie dość, że ten to dostałem odznakę. Top of the leaderboard.
No. Ja dostałem odznakę za drugie i pierwsze miejsce.
Ty miałeś pierwsze miejsce?
Znaczy za drugie i trzecie.
Nie widziałem. A. Da się też? Bo ja tylko za pierwsze chyba dostałem, nie wiem. Nie patrzyłem dokładnie.
O, ile kulek tutaj jest, o lol.
Mniam. A ja idę na samą górę mapy, na środek.
Siódma ranga już.
O! Super jest, man jest przy Supermanie.
Lol.
Czyli ja przy tym gościu. Ja latam, znaczy ja idę na środek mapy tam do tego największego budynku. Ten najwyżej mapy. I spadam. I uderzam w ziemię. Ile czołgów ja nawet nie mogę tego policzyć.
Co tu się dzieje teraz w ogóle, to ja nie wiem.
Gościu już mnie prawie dogania. Gościu już mnie prawie dogania, ale nie pozwolę mu.
Mam 1000 hajsu. O lol.
Ej, i nie dość, że ten, to jeszcze...
I odznakę dostałem.
Chociaż nie. Fajnie, ja też odznakę za to.
Ile tutaj expa? Dawać mnie.
I za 1000 też dostałem odznakę. Ty, ja zjadłem gościa! A nie, jednak nie. Wydawało mi się, że zjadłem gościa. Ale czołgiem. No ja chcę tego Simona spotkać.
Aha. Ile tu czołgów jest, o lol.
Kota zjadłem jakiegoś.
Gincie.
Ora! Ej, moje kulki, dzięki za kulki, Maksim.
A bo ja tych kulek w ogóle nie zbieram.
No, musisz. Żeby ci to zaliczało, to musisz. Ja wiem, gdzie się odradzają czołgi. To jest baza wojskowa.
Ty, samolot jest. Ja go zjadam. Ja cię.
Ja tam powinien mieć jeszcze helikopter chyba jakoś.
No, chyba tak, ale... O, siema! Właśnie tutaj to jest to miejsce, o którym mówimy.
Gdzie ja jestem w ogóle?
O, ja gościa zjem!
A ja jestem na górze budynku, jestem King Kongiem.
Tego słabego.
Nie żartuję. Ja se niszczę samoloty.
King Kong Maxim atakuje.
Tak.
Milenka coś wysłała, zobaczę. Tylko obym nie zginął. Bo jestem i tak na górze tego. Co ona wysłała?
Tu. A nie, to nie. Myślałem, że tutaj jest UFO, jednak nie.
No! Ona napisała no!
Aha, okej.
Że nie chce z nami nagrywać.
A, no dobra.
Jeszcze gif wysłała. Gify wysłała, widziałeś?
Ja nie, bo ja nagrywam.
A, no tak. Gify wysłała z napisem no i zły kotek.
Tu jest helikopter. Ten.
I złego kota wysłała.
Aha.
Zła jakaś jest.
Ej, czemu nie dostałem odznaki za helikoptera? Co jest? O, mam już ósmą rangę. Chyba za helikopter była odznaka z tego, co widziałem.
Ty, ja zjem tego gościa, muszę go zjeść, chociaż jednego muszę na mapie zjeść. Zjadłem gościa!
Nice.
Ja cię! Zjadłem, ja już wiem, jak go jeść.
A ja nie wiem.
Trzeba jakby do niego podejść i w twarz go, nie wiem, jak to powiedzieć, w twarz go atakować jakby.
A, okej.
Tego robaka jego. Jaki ja jestem już długi. Ja nie mogę.
No.
I właśnie o to w tym chodzi.
Spoko.
Ja na początku jak to grałem, to ja się zastanawiałem, dlaczego ludzie mogą chodzić, a ja tylko jestem robakiem.
A.
Ale ty mi powiedziałeś, że to znajomi są, a ja tego nie zauważyłem.
Aha.
O nie, gościu chce mnie ten. Mam pół HP, uciekam. Nie! O, dobra, uciekłem. O nie.
Okej.
Ej, właśnie 10. rangę.
O, nice.
A ty? Którą masz?
Ja mam rangę 9. Znaczy ósmą mam.
O!
Źle spojrzałem.
A, szkoda. Ale niedługo będziesz miał taką samą co ja. Ale i jak zginiesz, to jakby to ci się nie traci, to jest super, bo to ranga, nie?
No wiem.
A rangi się nigdy nie traci. Żadnej.
No.
Czołg we mnie strzela, ty! Taki jesteś, to już nie macie na świecie. Zostałeś zjedzony przez pana Supermana.
Ja se latam.
O! Maksim, wiesz, że mnie uderzyłeś teraz.
A, naprawdę?
A ja cię niechcący zjadłem, serio.
Spoko. Czyli to ty tam byłeś?
Tak, a ty zginęłeś?
Tak. Ja nawet nie wiem, że ty tam jesteś.
No nie, gość zaraz zje, uciekam stąd. Ale to są przecież niki duże, Maksim.
A. No wiem.
<laughs> O, siema, widzę twój nick.
Ja czołgi niszczę wszystkie. W ogóle czołgi dają dużo tego expa.
A ja wszystko, co tu... No, najwięcej.
Znaczy rangi.
Czołg tu jest? Ten, zjeść? Znaczy, nie czołg, tylko tam samolot. Co? Co to jest? Ja cię, ale jak go zjeść? Czekaj, spróbuję jeszcze raz. Kok?
Jaki wąs z czołgów, o lol.
Serio, gdzie?
Zabiję go. Ile tutaj kulek expa w ogóle?
<laughs> Musiało być dużo, jak ten z czołgów był on.
No z jakieś 10 czołgów tu było?
Ty, czołg strzelił w czołg u mnie. I zastrzelił ten czołg. Ten czołg. Czołg zastrzelił czołg.
Ja chciałem... Aha.
Serio. Ile tu czołgów u mnie teraz? Ty bez kitu.
Ja sobie chyba coś kupię w sklepie.
Gościu, a ja mam pół HP, a tu gościu. Nawet mniej niż pół HP mam. Uciekam stąd.
Co by tutaj kupić?
Nawet mniej niż zginąłem, nie? Brawo ja.
O, ja sobie to kupię. O.
Ale kto mnie zabił? To.
O. I dostałem odznakę.
Gościu podobny do mnie jest pierwszy, serio. Cześć!
Ja mam ręce.
Let's go. Muszę być. Maksima, ty który jesteś?
Ja nie wiem.
Sprawdzę. Szósty.
A, bo tutaj można... Aha, tutaj to można przesuwać, okej. Nie wiedziałem nawet. Ile tu czołgów?
Ty mi powiedziałeś, że że tu są koledzy, chodzą tu na mapie, a ja powiedziałem, że to można przesuwać. Nie? Ile ja mam kulek, bo tu jest tak dużo czołgów. Znalazłem.
O nie, nie atakuje. I, czekaj.
No jak teraz jakoś zginę, to już kończę ten odcinek. Czemu mi tak zacina? Tu się tyle dzieje, że ja po prostu mam lagi jakieś. No, nie mogę tych kulek zebrać, bo mi laguje. Okej, mam te kulki w końcu. Aha, spadłem na 7. miejsce, okej. Supermana ty jesteś, bo się nie odzywasz w ogóle. Okej. Ile tu czołgów? Ile tu czołgów? O kurde. Zaraz muszę sobie na Discorda spojrzeć, bo Supermana nie słyszę. Aha, okej, on się wyciszył. No spoko. Ile tutaj kulek dużych? O lol. O lol, ile tutaj tego jest. Mam już 4. miejsce. Nice. Okej. O ile czołgi kolejne, nice. Jak? Ile tutaj tego jest? O kurde. Ile tutaj tego jest?
Nice.
Sorry, że mnie nie było.
A, spoko, spoko.
Dobra, lecimy z koksem.
Mam już 10. rangę.
Nabiegałem się po pokojach, serio.
Ha. Okej.
Milion razy po pokojach biegałem. Bo mama mi kazała tu iść, tu.
A, dobra, spoko.
Ty, ja wiem, gdzie się czołgi odradzają i cały czas tu stoję i kampię i nabijam se level. O, siema!
Siema. Ja sobie tutaj ekspię.
No właśnie tu, gdzie byłeś, to się czołgi odradzają.
No spoko.
Miniami. O, też 1v1? O, kto cię zabił?
Ty.
Nie! Ja nawet do ciebie nie podeszłem.
Ja w ciebie wszedłem, chciałem cię zabić.
Taksi.
To ja skończę ten odcinek, więc to było na tyle.
To fajnie.
Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.